Witajcie wszemi wobec zgromadzeni. Tutaj Lisek, czyli wasz ulubiony kot. No i dzisiaj postanowiłem, że wkradnę się na konto mojego dawcy pożywienia, ponieważ on cały czas siedzi przy jakimś migającym okienku, które on nazywa telefonem i cały czas przy nim gada, że jakieś Blockstar Planet Beta jest głupie. Więc ja mu po cichutku zabrałem telefon i postanowiłem, że też będę hejtować te Blockstar Planet Beta. Generalnie gram w to pierwszy raz i mi się nie podoba, ponieważ na przykład te ikony zagraj, buduj, kup i tak dalej, i tak dalej wyglądają dosyć dziwnie i sobie po prostu tak latają. Albo ten pasek na górze, na którym są jakieś kolorowe postacie, cały czas mi wysyła jakieś dziwne ikony pucharów albo emotki jakiegoś pada do grania i ogólnie jakoś on tak słabo wygląda. Tutaj są też jakieś takie właśnie dziwne okienka i nawet nie chcę sobie wyobrażać, jak niewygodnie się ich używa. O matko, nie uwierzycie, co tutaj znalazłem. Postanowiłem się nieco rozejrzeć i znalazłem jakąś ikonę jakiejś lunety czy tam lornetki i napis odkryj. I wszedłem w skórki i co zobaczyłem? Mnóstwo jakichś kolorowych postaci. Wszedłem w jedną z nich i zobaczyłem taki jakiś mały znaczek użyj, a obok niego jeszcze mniejszy znaczek VIP. Czyli to znaczy, że tylko ci, którzy mają znaczek VIP, mogą używać tej postaci i zmienić swój wygląd. Ja to tak rozumiem. Naprawdę, jak można było zrobić coś takiego? Czy zarządzający tą grą mają aż tak swoich graczy w 4 literach? Aż zgłodniałem z tego wszystkiego. Aha, czyli ja mam rozumieć, że każdy, kto nie ma tego małego znaczka VIP, może jedynie zbudować coś takiego. Świetnie, po prostu świetnie. Zobaczyłem też tutaj jakiś taki guzik z napisem zaawansowany, obok którego również jest znaczek VIP. Po prostu wszędzie są te znaczki VIP, jak zauważyłem. Ale że mój dawca jedzenia ma ten znaczek, to ja mogę sobie tutaj kliknąć. No i co to niby zmieniło? Jest sobie jakieś tutaj kółko i co ja mogę zrobić? Postawić jakieś kwadraty, czyli trzeba mieć znaczek VIP, żeby móc postawić kwadraty. Wspaniale. No nie, to już jest akurat totalne przegięcie. Miałem ochotę sobie przekąsić trochę tej pysznej trawy, ale przyjrzałem się jej i zobaczyłem, że wygląda bardzo źle. W sensie jest jakaś taka dziwna, tak dziwnie wygląda, jakoś tak jakby, no nie wiem, jest taka strasznie jakaś rozmazana i niewyraźna, bardzo źle to wygląda. I tak się rozejrzałem i wszystko tak wygląda. Na przykład ten jakiś kwiatek, albo ta trawa, po której tutaj chodzę, o, albo na przykład ten jakiś dziwny znak, wszystko takie jest. No ale ta trawa, nie wiem, dlaczego ta gra tak bardzo nie szanuje biednych, głodnych kotów. Ale tak ogólnie to rozejrzałem się trochę bardziej i nie tylko ta trawa jest zepsuta, tak naprawdę wszystko tutaj jest zepsute i jest bardzo dużo różnych takich błędów, ale spałem dzisiaj tylko 17 godzin, więc nie chce mi się ich pokazywać.
Serio? Nawet klonowanie ma ten mały znaczek VIP? Czy tutaj jest chociaż jedna rzecz, która nie ma znaczka VIP? Kiedyś podsłuchałem, jak dawca jedzenia mówi, że usunęli możliwość zapraszania do budowy świata. Tutaj można stawiać kwadraty za darmo, ale jeśli zapraszanie do wspólnej budowy to jest kolejna rzecz, którą zarządcy tej gry odebrali graczom, to ja normalnie już nawet nie wiem, co mam o tym sądzić, bo oni tutaj zabierają wszystko. Mój kochany brat Murek bawi się tutaj jakimś badziewiem i bardzo mi przeszkadza. I właśnie tutaj zobaczyłem, że w te światy gra naprawdę strasznie mało osób, ale ja się w ogóle nie dziwię, bo tak naprawdę ja się dziwię, że w ogóle jeszcze ktokolwiek w to gra, przez to, co ci zarządcy zrobili. Ach, jestem zmęczony i głodny. Wyślijcie biednemu, głodnemu kotkowi karmę. No, a ja idę spać. Żegnam.